Overwatch dwa przebył długą i krętą drogę ku premierze. Ale nawet niemal dwa tygodnie po uruchomieniu serwerów w dalszym ciągu sprawia sporo problemów, z którymi deweloperzy muszą sobie poradzić. Nie zmienia to jednak faktu, że w tym czasie otrzymaliśmy sporo aktualności ze świata gry, a przy okazji tuż za rogiem jest już halloweenowe wydarzenie i opcja zdobycia siedemdziesięciu skinów i legendarnej emotki zupełnie za darmo. Ja jestem Siomer i zapraszam was do pierwszego zestawienia newsów z minionego tygodnia w Overwatch dwa. Zaczynamy! Dzisiejszy materiał rozpocząłem od sporych problemów z serwerami gry. Te charakteryzowały się do niedawna licznymi kolejkami i wyrzucaniem z gry, problemami z synchronizacją kont do cross-progresji czy podpinaniem numerów telefonu do konta Battle kropka net. I mimo że część problemów została już rozwiązana, wielu graczy w dalszym ciągu musi zmagać się z różnego rodzaju błędami. W ramach rekompensaty deweloperzy przygotowali dla graczy nową legendarną skórkę o nazwie Przeklęty Kapitan dla Żniwiarza oraz talizman, a właściwie przywieszkę na broń w kształcie apteczki. Oba przedmioty będzie można odebrać w grze od dwudziestego piątego października do momentu zakończenia się pierwszego sezonu Battle Pass. Aby je otrzymać, wystarczy zalogować się do gry pomiędzy podanymi datami i gra automatycznie przypisze oba prezenty do konta. Dodatkowo w ramach rekompensaty deweloperzy przygotowali trzy odrębne weekendy, podczas których będzie można zdobyć dwa razy więcej punktów doświadczenia potrzebnych do odblokowywania kolejnych poziomów przepustki bojowej. Jeśli zależy Ci na skutecznym grindzie, nie możesz pominąć następujących dat. Jeden z nich na moment nagrywania tego filmu właśnie trwa, natomiast daty kolejnych prezentują się następująco. Godziny określone zostały w polskiej strefie czasowej. Drugi weekend z podwójnym expem rozpocznie się dwudziestego ósmego października o dwudziestej i zakończy trzydziestego pierwszego października o dziewiętnastej. Trzeci weekend rozpocznie się dwudziestego czwartego listopada o dziewiętnastej i zakończy się o tej samej godzinie dwudziestego ósmego listopada. Jeśli polujesz na expa, warto będzie nadrobić nabijanie kolejnych poziomów przepustki bojowej. Szczególnie, że skiny te mogą pojawić się później w zestawach w sklepie, a wtedy będą kosztowały majątek. Ich bezpłatny grind jest bardzo istotny, ponieważ już teraz nowi gracze w Overwatch musieliby zapłacić aż pięćdziesiąt tysięcy złotych za wszystkie elementy kosmetyczne.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Wyliczenie, które widzisz teraz na ekranie, zostało wykonane przez jednego z użytkowników Reddita. Nie prezentuje on zachęcających mechanik do kolekcjonowania wszystkich skinów w grze. W sumie od premiery Overwatch dwa będziesz mógł lub mogła nabyć lub zdobyć tylko te skiny, na których wam naprawdę zależy, lub szrot, jeśli korzystacie z bezpłatnej ścieżki. Koniec z pełną kolekcją skórek, jak to miało miejsce w Overwatch jeden. W tym miejscu warto zwrócić uwagę na jeden aspekt kupowania skórek w Overwatch dwa. Pod żadnym pozorem nie kupuj pojedynczych skinów. Jest to całkowicie nieopłacalne. Zamiast tego lepiej skupić się na zakupach pakietowych. Dlaczego na nich? Jeśli już posiadasz określone skiny w swojej kolekcji, bo na przykład zostały zdobyte w Overwatch jeden, zestaw automatycznie tanieje, zachowując niższą promocyjną cenę.
Na ekranie możesz zobaczyć przykład, który sam wykorzystałem, tu akurat z wykorzystaniem żetonów ligowych Overwatch League. Skórka Automaton pojedynczo kosztuje aż trzysta żetonów. Natomiast jeśli zajrzysz do zestawu sezonowego dwa tysiące dwudziestego drugiego, zobaczysz tam cztery skórki. Automaton dla Zenyatty, Happy dla Genjiego, Kawalerzystka dla Łaski i Luchador dla Żniwiarza. Jako że posiadam już trzy z nich, skórkę Automaton mogę kupić za sto osiemdziesiąt siedem żetonów z uwzględnieniem obniżonej wartości za zakup pakietu. Pozwoliło mi to zaoszczędzić aż sto trzynaście tokenów. To proste i praktyczne rozwiązanie dla tych, którzy posiadają już jakąś kolekcję elementów kosmetycznych. Dlatego jeśli już posiadasz przepustkę bojową, staraj się ją odblokować całą. Zdobyte nagrody będą później na sto procent pojawiały się w zakupach pakietowych, co pozwoli obniżyć koszty zakupu i zmniejszyć cenę pojedynczego skina. Blizzard już niejednokrotnie udostępniał unikalne skórki do zakupu po pewnym czasie. A co najważniejsze, unikaty Overwatch League są dostępne za darmo, jeśli oglądasz oczywiście rozgrywki ligowe. Za każdą obejrzaną godzinę rozgrywek otrzymujesz pięć żetonów ligowych. Chyba nie ma łatwiejszego sposobu na zgarnięcie kozackich skórek, szczególnie że niedługo ponownie powrócą do sprzedaży. Zostając w temacie skórek, od niedzieli trzydziestego października podczas oglądania rozgrywek playoff i wielkiego finału Overwatch League gracze otrzymają siedemdziesiąt epickich skórek sygnowanych logo ligi w dwóch wersjach kolorystycznych, szarej i białej. Skórki będzie można odebrać co trzy godziny dla trzech lub czterech bohaterów. Pełną tabelę z listą godzin i skinami, jakie zostaną odblokowane w tym czasie, prezentuję teraz na ekranie. O ile nowi gracze będą zachwyceni tym pomysłem, o tyle starzy wyjadacze mogą czuć się wykorzystani. W końcu podczas pierwszego sezonu ligowego, aby zdobyć te skórki, trzeba było zapłacić bitsami na Twitchu, a i tak nie dawało to gwarancji na ich odblokowanie, ponieważ określona liczba osób musiała wydać konkretną liczbę tej waluty, aby skina otrzymać. Dodatkowo w ramach tej akcji gracze otrzymają legendarną emotkę dla Lucio Potańcówka, która również była dostępna za paywallem. Wtedy otrzymać ją można było za zakup Overwatch League All Access Pass na Twitchu w cenie piętnastu dolarów. Z czasem emotka pojawiła się do odebrania za trzysta tokenów, a teraz będzie dostępna za darmo po obejrzeniu dwudziestu czterech godzin playoffów ligowych. O ile całkowita liczba godzin do zdobycia wszystkich skinów i emotki jest ogromna, Blizzard uruchomił już jakiś czas temu funkcję V O D Encore, czyli możliwość zdobycia dropów na YouTube oglądając klasyczną powtórkę meczu. Harmonogram wszystkich meczów możecie znaleźć na oficjalnej stronie overwatch league kropka com. Osoby, które polują na nowe skórki, z pewnością zaciekawi nowe wydarzenie Halloweenowa Groza, tym razem o nazwie Zemsta Złomensteina – Gniew Panny Młodej. Wydarzenie zostało zapowiedziane już wcześniej w zwiastunie Battle Passa, ale kilka dni temu otrzymało nowy teaser. Sam event potrwa w dniach dwudziestego piątego października – ósmego listopada. I o ile nie znamy jeszcze dokładnych szczegółów samego trybu, wiemy, że główną rolę będą grały tam Sojourn, Kiriko, Królowa Junkertown oraz Ashe. Natomiast w roli typowego złola zobaczymy tym razem Sombrę pod postacią zombie Panny Młodej. A przynajmniej tak sądzę. W końcu zwiastun skupił się na tych postaciach. Wiem jednak, że nowy tryb będzie różnił się od obrony zamku przed Złomensteinem, jak miało to miejsce w poprzednich edycjach tego wydarzenia. Blizzard udostępnił grafikę, na której widzimy trzy z wymienionych bohaterek stojących przed schodami, wyczekując nadejścia złomników.
Dodatkowo zwiastun ten ujawnia, że poza Kiriko nową skórkę w tym wydarzeniu otrzyma królowa Junkertown. Skórka Ash była już wcześniej dostępna w grze, natomiast skin Sojourn będzie do kupienia na pewno w sklepie gry. Z tej okazji chciałbym Was zaprosić na premierę tego wydarzenia na moim kanale na Twitchu o nazwie Rushing Turtles. Link do kanału znajduje się teraz w prawym górnym rogu i w opisie do tego filmu. W trakcie wydarzenia odbędzie się giveaway z nagrodami. Start dwudziestego piątego października, godzina dziewiętnasta. Dodajcie do obserwowanych i zasubskrybujcie kanał, bo sporo się tam dzieje. Dzięki! Ostatnim ważnym newsem w dzisiejszym zestawieniu są zmiany balansu, które zostaną wprowadzone wraz z premierą wydarzenia halloweenowego. Na swoim Twitterze Aaron Keller poinformował, że wśród bohaterów, którzy otrzymają zmiany, znaleźli się Zarya, Genji, D Va i Sombra. Nie wiadomo jeszcze, czy i kiedy Sojourn zostanie znerfiona, ale niezadowolenie prograczy sugeruje, że będziemy musieli poczekać aż do premiery drugiego sezonu przepustki bojowej. A jeśli jeszcze nie mieliście okazji skomentować tego filmu, zachęcam do pozostawienia swojej opinii na któryś z omawianych tematów. Będę również wdzięczny za łapkę w górę i subskrybowanie kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Z góry dziękuję za wsparcie. Newsy serwował wam Siomer z portalu blizzplanet kropka p l.